Siemanko, z tej strony Katina i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj ze mną jest Kaja, e, Kasia, Kamila i Kat, czyli ja Katina. Bardzo was przepraszam, że tak długo nie było filmu. Jakbym kaszlała, to ja jestem po prostu ko e, chora. Siemano kolano wam tutaj e, Kaja, e, wam tutaj Kaja pisze siemano kolana, kolana, kolano. Ka e, kolano, no. Jestem Kaja cztery pięć cztery sześć, gdyby ktoś nie umiał rozczytać. A tutaj Kasia y, i y, czekajcie, bo muszę im napisać. Widzowie, od taniec.
He lived a settlement in Russia long ago.
He was big and strong.
There once was a ship that put to sea.
Przepraszam. Y, Kai nie widać wiadomości. Kończy. Ale co kończy? Chodź. Co się kończy? Kamila zapytała. Co się kończy? Kasia. Ale co Kasia? Dobra, nieważne widzowie. Dzisiaj będzie albo dziesięć, albo piętnaście minut. Eee, no. Eee, Kasia, co ty tutaj za pirueciki piękniutkie tutaj? Eee, uważaj trochę.
He lived a settlement in Russia long ago.
Eee, Kamila, nie wiem, czy przez tą muzykę cię słychać.
Kasia, wróć na miejsce.
Kasia, nie widać Kamili. <coughs> Dziewczyny, co wy wyprawiacie? E, wracasz? Gdzie ty idziesz, Kasia? Ej, Kasia, nie chcesz być na filmie pierwszy raz? Kasia, Kasia, ty nie wiesz, że ja będę specjalnie dla ciebie kamerę tutaj robiła. Albo chyba chciałaś torebkę założyć. Żeby się na filmie nie przebierać i słuchawki. To cię rozumiem. Skupcie się na filmie, a nie na tym, co ja mówię.
No i Kasia, masz tak prosto stać jak ja.
Brakuje tu tylko Emilii. Trzeci raz ten taniec? Wybaczcie.
Ale to Kaja.
Patrzcie to.
<laughs>
Kasia, co ty robisz? Super, że się cieszysz.
Chyba, że ja podskoczyłam na tyle razy.
<laughs>
Kasia!
Kasia, ty chyba... O, to... Ej, myślałam...
Kasia!
Ty się znowu chcesz, Kasia, ubrać? Ja kamery nie zmieniam, widzowie. Kasia, co ty robisz?
Kasia, chodź tu! Kasia!
Ale nie rycz tak, Kamila. Kam- Kasia, możesz być tam z tyłu? Albo nam nie przeszkadzać w tańcu. Kasia! W sumie ona nas nie słyszy, więc...
Zapraszam za Kasię.
O, Kasia, Kasia. Pauzy. Sorry, że są takie mini pauzy, ale po prostu jestem chora i muszę dawać pauzy, bo y, kaszlę i ja nie chcę, żeby to zagłuszało. Tak jak teraz. Też dlatego nie nagrywałam. Kasia. O, ślicznie. No.
Widzowie, to powinien ten taniec być hitem. Bo Kaja tak długo czekała, żeby być na filmie. Jako pierwsza. A Kasia to nie wiem. Czekajcie. Sorry, już przeskoczyliśmy na inny taniec. Ale ten film będzie niezwykły. Okej, czekajcie. Nie wiem, czy teraz mnie będzie słychać, ale na pewno teraz chyba lepiej będzie słychać dźwięk. Albo czekajcie.
To Kasia teraz...
Ok, teraz o wiele, wiele lepiej będzie.
Kaja, co ty robisz?
Kaja, widzę, że Milka... Kaja, widzę, że mi chce trochę zgapić strój. Kasia, możesz nas nie zasłaniać, bo ja tutaj prowadzę nagranie. Który level?
Si quieres dinero, lo siento,
O, o. Przepraszam znowu.
Si quieres dinero, lo siento, lo tengo. Si
Pięćdziesiąty, dobrze. Dobrze idzie.
Si quieres dinero, lo siento, lo tengo. Si
E, Kaju, niestety nie wiemy, czego, co piszesz.
Lo siento, lo tengo. Si Si quieres dinero, lo siento, lo tengo. Si
Ja to ustawię jako premierę.
Si quieres dinero, lo siento, lo tengo. Si
Widzowie, może się zmienimy.
You live it to me.
Może coś na głowę dodamy. Czapka świąteczna. Słodziaśne tu są, są rzeczy.
Patrz, co ja wzięłam.
No.
Kasia, co ty robisz?
O, takie coś. Widzowie, sweet, Katina. Albo taka kamera. Tylko Kamilę średnio będzie widać. O, tak. Oj, tylko to trzeba schować, bo ja nie chcę tego. Coś tam napisali, czekajcie. Katina.
Kasia, gdzie ty jesteś?
E, Kasia. Czekajcie, widzowie. Kasi? Chyba nie ma na serwie.
Nie, nie ma już na serwie.
No ale była na początku. Widzowie, jeszcze y, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze sześć minutek filmu. Bo tak jak powiedziałam, piętnastominutowy chyba starczy. Na dobre poprawienie. No to wyślę o siedemnastej, to nie kiedyś mówiłam. Na któryś na filmie. Jeszcze pięć minut. Dawam oświetlenie piękne.
Czemu Katina?
Siema!
Katina, czemu ty jesteś tak...
Aha, nie świeci, okej. Tu, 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 tu. A, a. Tu, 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 tu. Zmienimy strój, widzowie, prawda? Kaja widzę, że chce wyglądać tak samo jak ja. Ej, Kamila, ustaw się! Ubierz się tak samo jak my!
Ej.
Ubierz, będzie piękny zespół Katina, prawda, widzowie?
Tylko nie, nie wiem, czy ja mam tą bluzkę.
Każdy chyba ma tą bluzkę. I jeszcze to da, i jeszcze fryzura. Kończy. Papa. Więc my, widzowie, cztery minuty, w sumie już trzy. Potańczymy. Same, prawda?
E, zaraz ci to zrobię. Zaraz będę... Patrz. Już pięknie widzowie. Teraz będzie Kamila i Katina.
No. Na razie nasz piękny zespół, w sumie tylko my.
No niestety Kaja musiała kończyć, a my jeszcze e, będziemy trzy minutki. Powoli dwie. Mam nadzieję, że Kaja zobaczy premierę. I Emilii.
I Kasia.
No, Kasia to obejrzy z Kają, bo to rodzeństwo.
No jak my.
Wiesz, oj, inny taniec, przepraszam widzowie. E, to nie, sorry. <coughs> O wiele lepiej, gdyby to ktoś inny wybierał te tańce.
No. Kaja lepsze wybiera.
No, jeszcze dwie minutki.
No i koniec filmu.
Nie to. Dwa razy sobie to zatańczymy, a co mi tam?
Co tam to?
Okej.
Co to jest za taniec?
Okay. Tańcząca małpa.
Katina! Oszalałaś? Ja wyżej.
Jestem diament.
To ma większy level ty?
Ja. Ty masz pięćdziesiąt dziewięć, dwudziesty dziewiąty, a ja pięćdziesiąty trzeci. Minuta. Ostatni taniec chyba.
I jeszcze w sto. Wszyscy mnie lubią, bo chyba wszyscy mnie lubią. Dobra, widzowie, to ojcz. To będzie wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Bardzo się cieszę, że dzisiaj byliście ze mną. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, wybaczycie, że tak długo nie było filmu, bo ja naprawdę ciężko było mi ten film nagrać. A teraz, widzowie, a teraz to będę y, mogła nagrywać. Tylko zależy, zależy, widzowie, to jak się będę czuła. E, na razie e, inna piosenka. Dobra. E, dobra, widzowie, ten głos ściszam. Okej. Widzowie, więc e, e, może do zobaczenia jutro, może do zobaczenia nie jutro, ale my kończymy. Pa, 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 pa!